Z prezydentem Tomaszem Wantułą rozmawiamy dzisiaj o zdrowiu, polityce i mieście. Panie prezydencie, jak zdrowie? Swego czasu widzieliśmy, że pan jednak z dużym wysiłkiem wykonywał swoje obowiązki, jak w tej chwili noga.
Dziękuję, myślę, że zdecydowanie lepiej, chociaż jeszcze spora droga przede mną, jeżeli chodzi o rehabilitację.
Swego czasu chodzi pan o kulach.
Tak.
I na pytanie dziennikarza naszej telewizji obiecał pan, że przeznaczy tą kulę na licytację. Licytacja się odbyła podczas festynu Wakacje Dzieciom, a kuli prezydent nie dał. Nie dotrzymał pan słowa.
To prawda, nie dałem kuli z dwóch powodów. Jeden jest banalny, czasem zdarza mi się jeszcze z nich korzystać, ale tak naprawdę miałem okazję spotkać się z naszymi seniorami. Słyszeli o tym pomyśle aukcji i sprzedaży kul. To jest symbol cierpienia i choroby i wysłuchałem sugestii seniorów. Nie należy chyba takimi przedmiotami, nawet w słusznych celach, zajmować się na aukcjach.
Rozumiem. Skoro o seniorach mowa, to paręnaście dni temu seniorzy odbyli swoją sesję.
Tak.
No i padło wiele gorzkich słów pod adresem zarówno radnych, jak i prezydenta i jego urzędników. Co ta sesja panu dała?
Ta sesja, jak wszystkie sesje seniorów czy Młodzieżowej Rady Miasta, to jest głos mieszkańców. Ja bardzo się cieszę i dziękuję seniorom, że mimo wieku, mimo czasem problemów dnia codziennego znajdują czas i ochotę brać udział w tych sesjach. I dobrze jest posłuchać, co mieszkańcy myślą o mieście, o działaniach prezydenta i Rady Miasta. To prawda, padły takie dosyć gorzkie słowa pod kątem i adresem urzędników, z tego względu, że Uniwersytet Trzeciego Wieku korzysta ze wsparcia gminy i ta cała biurokracja, z którą się musi zderzyć zarząd uniwersytetu, no, jest problematyczna dla tych osób. Postaramy się zminimalizować te wszystkie formalności, aby tych dokumentów i papierów, które wymagamy, było jak najmniej, ale z drugiej strony jesteśmy w urzędzie i pewne procedury nas obowiązują. Jednak z wielkim szacunkiem przyjmujemy te sugestie i myślę, że niebawem te procedury będą no, do niezbędnego minimum ograniczone.
Bardzo dużo uwag dotyczyło chodników, ławeczek, zwłaszcza dla seniorów. Sprawa ławeczek, na których mogą przysiąść i odpocząć, kiedy na przykład wybierają się w wędrówkę po mieście, czy na przykład na zakupy, jest kluczowa. A wzdłuż na przykład głównego traktu komunikacyjnego Kędzierzyna, czyli ulica Kozielska i Aleja Jana Pawła, ławek jak na lekarstwo.
Tak, to jest prawda i właśnie między Nie są to duże kwoty, dlatego będziemy sukcesywnie dostawiali te ławeczki.
A nie są to duże kwoty ostatecznie.
Dlatego uważam, że ta sesja naprawdę była potrzebna, bo to jest spojrzenie okiem seniora na funkcjonowanie miasta i czasem rzeczy, których nie dostrzegamy nie ze złej woli, tylko z powodu ilości obowiązków albo nie wiemy, że takie problemy są.
Więc z dużą uwagą i chęcią wysłuchałem wszystkich interpelacji, uwag, sugestii i będziemy sukcesywnie te ławki stawiali.
Łatwiej się rozmawia z radnymi seniorami, czy jednak z tymi radnymi, którzy zasiadają w Radzie Miasta?
To nie chodzi o łatwość rozmowy, bo to nie chodzi w ogóle generalnie, żeby było łatwo. Bardziej chodzi o takie merytoryczne rozmowy. Ja bardzo cenię i podziwiam seniorów. Oni mają perspektywę, mają dystans i myślę, że to jest cenne. Oni są wolni od jakichś zachowań politycznych, od takich, no, czy politykierstwa nawet. Oni mają swoje problemy, oczekują wsparcia, jakiegoś sensownego rozwiązania, są w stanie też słuchać, przyjmować niektóre argumenty i myślę sobie, że to jest bardzo, bardzo konstruktywna rozmowa.
A których radnych z kolei z Rady Miasta pan ceni?
Myślę, że to jest tak, że każdy radny, posiadając mandat, sprawuje swoją funkcję i każdego radnego szanuję i uważam, że to jest głos ludu. Mam nadzieję tylko, że tak jak ja, wszyscy kierują się dobrem miasta, bo od tego tu jesteśmy.
A ci radni, którzy mówią, że powinien pan odejść, podać się do dymisji, już były takie apele pod pana adresem, a ostatnio się mówi coraz głośniej o inicjatywie referendalnej. Uważa pan, że to dobry pomysł?
Nie mnie oceniać. Ja cały czas uważam, że demokracja i samorządność nie powinna się kończyć w dniu wyborów. Ona powinna być każdego dnia i mieszkańcy powinni mieć prawo, ale też żeby poczuwali się i chcieli brać udział w rządzeniu miastem każdego dnia. Przykładem tego jest budżet obywatelski, który już, że tak powiem, dzisiaj jest rozstrzygnięty, wiadomo, jaka inwestycja wygrała.
To proszę powiedzieć.
Zaraz opowiem. I to jest jakby ten aspekt obecności mieszkańców nie tylko w dniu wyborów, ale każdego dnia. Jeżeli referendum jakiekolwiek, czy to odwołanie prezydenta, czy Rady Miasta miałoby mieć miejsce, no to to jest, że tak powiem, wyraz demokracji i samorządności. I tutaj trzeba przyjąć z pokorą, że tak powiem, wynik takiego referendum.
A pan je popiera? Jest pan za tym, żeby to referendum się odbyło? Bo takie głosy pojawiły się już chyba na antenie Radia Park, jeżeli dobrze kojarzę.
To znaczy, ja powiem tak, jeżeli mieszkańcy uznają, że trzeba rozpisać referendum, czy to o odwołaniu prezydenta, czy o odwołaniu Rady Miasta, a chcę powiedzieć, że ostatnio do mnie trafiają pewne grupy mieszkańców, które mówią, że dosyć, dosyć politykierstwa na sesji Rady Miasta i pojawiła się inicjatywa rozpisania referendum o odwołanie Rady Miasta, więc to jest...
Czyli mam szansę na dwa referenda, tak?
Znaczy ja nie wiem, czy to jest szansa, bo to nie buduje dobrego wizerunku nie tylko u nas wewnętrznie w mieście, bo myślę, że wszyscy powinniśmy pracować na rzecz dobra miasta, a nie bawić się w takie politykowanie, czy w takie wojenki, które nie przynoszą nic dobrego, ale na zewnątrz miasto też nie wygląda dobrze. My od dłuższego czasu prowadzimy starania, aby uzyskać inwestora. Inwestor bierze pod uwagę wiele czynników, ale jednym z ważniejszych jest to, jaki jest klimat w mieście. Bo jeżeli kto...
No ale panie prezydencie, na ten klimat w dużej mierze wpływają też pańskie działania. To o pana udolności bądź nieudolności można usłyszeć. To pan jest adresatem wielu doniesień do prokuratury, że czyni pan rzeczy niezgodne z prawem. No to trudno tutaj chyba obwiniać tylko Radę Miasta.
Nie, ja nie obwiniam Rady Miasta, ja tylko mówię, że do tego budowania klimatu potrzeba obydwu stron. I tak jak prezydent ma mandat wręczony przez mieszkańców w wyborach, tak samo radni. Naszym głównym i w zasadzie jedynym celem powinna być praca na rzecz miasta, dla dobra miasta. I to jest tak, że tak jak prezydent ma możliwość złożenia uchwał i jakichś propozycji projektów, tak samo radni. Ale i ocenić pracę prezydenta można i trzeba, ale tak samo należy patrzeć, co czynią poszczególni radni, zapytać, ile projektów uchwał złożyli, czy są na nie, bo tak dla zasady, czy to jest politykowanie, czy mają jakieś twarde argumenty. Ja jestem otwarty na każdą rozmowę. Ja staram się przedstawiać różnego rodzaju propozycje i mam świadomość, że nie zawsze znajdą akceptację. Ktoś może mieć inną wizję, inne propozycje rozwiązania, uznać, że to nie jest dobre, albo że to jest pomysł dobry, ale wykonanie trochę inaczej powinno wyglądać. Jestem otwarty, chętnie posłucham, ale ostatnio jest tak, że nie mam kogo słuchać, bo raczej się zajmujemy polityką. Być może to już jest kampania wyborcza, bo wybory za rok. Nadal jednak wierzę, że jesteśmy tutaj po to, aby spróbować zrobić coś dla miasta.
No dobrze, panie prezydencie, to w takim razie co przez te 2,5 roku panu udało się zrobić dla miasta? Proszę się pochwalić. Ma pan teraz okazję, proszę powiedzieć, co się panu udało przez te 2,5 roku?
Nie, ja
Jakie są sukcesy Tomasza Wantuły?
daleki jestem od chwalenia się, bo ja tutaj jestem od pracowania, a nie od tego, żeby dokonywać pochwał.
Tak, wiemy, panie prezydencie, płacimy panu co miesiąc pensję jako mieszkańcy, ale to chcemy poznać wyniki.
Tak jest. Tak jest. Ja myślę, że mimo tego, że są spore różnice podczas obrad między częścią Rady a prezydentem, to wspólnie wiele rzeczy się udało dokonać.
To konkretnie.
Ja rozumiem, że pewnie łatwo byłoby się pochwalić taką potężną inwestycją, na przykład jak budowa kolejnej hali za 40 milionów, ale prawda jest taka, że stan...
Hala za 40 milionów? To takich drogich hal w Kędzierzynie nie budowano.
No jasne, ale teraz koszt takiej hali to właśnie tyle wynosi.
Mhm.
No i tak, to prawda, nie ma takich dużych inwestycji, bo i czasy nie są dobre, bo budżet miasta jest mocno obciążony kredytami. Po drugie, no nie ma takiej potrzeby, a po trzecie, sporo inwestycji, jeżeli rozmawiamy o inwestycje, w mieście zostały wykonane za mniejsze kwoty, ale one są widoczne w zasadzie w każdym osiedlu. Właśnie teraz trwa Taka mniej oficjalna część sesji Rady Miasta. Radni, którzy zechcieli skorzystać, no, odbywają taką wędrówkę po mieście i oglądają, na co ostatnio pieniądze zostały wydane, oglądają inwestycje i w zasadzie w każdym osiedlu coś większego, mniejszego zostało wykonane. Jak się sumuje, to są grube dziesiątki milionów złotych na rzeczy, o które od lat mieszkańcy się starali.
Dobrze, panie prezydencie, bo mówimy tak ogólnie, to ja zapytam o konkretną rzecz. Jednym ze sztandarowych pana projektów, pomysłów i sprawą, z którą był pan utożsamiany bardzo mocno, było hospicjum. Minęło 2,5 roku, hospicjum jak nie było, tak nie ma. Dlaczego?
Tak, to jest prawda. I niestety, tak jak w wielu przypadkach, to nie tylko od zaangażowania gminy, bo to nie jest zaangażowanie miasta, ale prezydenta i całej rady. Są inne czynniki, które mają wpływ na to, czy jesteśmy w stanie utworzyć hospicjum, czy nie. Do niedawna staraliśmy się wspólnie ze Starostwem Powiatowym, z Radą Powiatu, czy z organem prowadzącym i założycielskim SPZOZ-u spróbować utworzyć hospicjum. Mamy jednak informację, że finansowanie bieżącego działania, czyli tak naprawdę kontrakt z NFZ-em, na dzień dzisiejszy nie jest możliwy, dlatego że z informacji, jakie mamy na piśmie z NFZ-u oraz po spotkaniu z panem dyrektorem opolskiego oddziału, wiemy, że na terenie województwa jest bardzo dużo łóżek hospicyjno-paliatywnych i na chwilę obecną no, nie ma takiego zapotrzebowania i nie ma pieniędzy na to, żeby zakontraktować dodatkowe łóżka.
Pamiętam, kiedy pan obiecywał, to roztaczał w ogóle tą wizję, jeszcze nie będąc nawet kandydatem na prezydenta, wspólnie zresztą z radnym Olejnikiem, to wtedy tych łóżek jak najbardziej brakowało nie tylko u nas w powiecie, ale w całym województwie.
Tak. Ale w całym województwie.
To znaczy, że inni nas wyprzedzili, tak?
I tak, i nie, dlatego że w międzyczasie powstały hospicja, między innymi w Opolu, ale też został zlikwidowany oddział paliatywny w Głubczycach. I nadal jest deficyt tych łóżek paliatywno-hospicyjnych, ale też zmieniły się jakby standardy opieki nad pacjentem w stanie terminalnym i najlepszym rozwiązaniem dla pacjenta jest stworzenie warunków na spędzenie ostatnich dni w domu. I mówi się coraz częściej, takie są standardy światowe wprowadzone u nas w Polsce, że najważniejszym elementem takiej pełnej i prawdziwej opieki hospicyjnej jest to hospicjum domowe. Hospicja stacjonarne czy oddziały paliatywne nie mają też służyć, tak jak niestety jest w przekonaniu i społeczeństwa, i czasem rodzin, i samych pacjentów, no, jako spędzenie ostatnich chwil. To nie jest miejsce do odchodzenia z tego świata, to ma być wsparcie medyczne, kiedy pacjentowi ustawia się leczenie, jeżeli potrzeba, przetacza krew, no, działa, że tak powiem, doraźnie i zabezpiecza się tak medycznie pacjenta, aby mógł być wypisany do domu.
I zmieniło się podejście i konsultanta krajowego, i konsultantów regionalnych i odchodzi się od idei hospicjów, czyli takich osobnych obiektów, gdzie pacjenci z chorobą terminalną są hospitalizowani, a raczej mówi się o oddziałach paliatywnych, w domyśle mając udzielenie pomocy szpitalnej i zaopatrzenie tak pacjenta, jak i rodziny, by mógł spędzić te swoje ostatnie chwile w miejscu zamieszkania. To nie znaczy...
Panie prezydencie, to znaczy będziemy mieli hospicjum w Kędzierzynie-Koźlu czy nie?
Jeżeli mówimy o hospicjum, to już od dłuższego czasu wiemy, że nie ma rekomendacji pani doktor, która jest konsultantem w naszym województwie medycyny paliatywnej, do tworzenia hospicjum, z tych powodów, o których wcześniej wspomniałem. Ale jest zapotrzebowanie na utworzenie kilku łóżek paliatywnych, czyli tej pomocy szpitalnej pacjentowi przewlekle choremu. Do tego potrzeba też wsparcia ze strony NFZ-u. Pan dyrektor przekazał nam informację, że na tą chwilę nie ma takiej możliwości, żeby dodatkowo zakontraktować łóżka, jednak wskazał ścieżkę, że jeżeli samorządy na tyle są zdeterminowane, to trzeba to uzasadnić, udokumentować, wskazać współpracę samorządów i temat jest jakby dalej do rozmowy.
Panie prezydencie, myślę, że jeszcze się umówimy kiedyś na rozmowę już o samej problematyce hospicjum i wszystkiego, co się z tym wiąże, bo tutaj dużo moglibyśmy mówić, ale zapytajmy jeszcze jednak.
Ale ważne jest, żeby powiedzieć tak, że wczoraj Rada Powiatu podjęła uchwałę po spotkaniu, które po wizycie w oddziale opolskim Narodowego Funduszu Zdrowia odbyło się tutaj w poniedziałek w urzędzie. Dzisiaj przedstawimy Radzie Miasta podobną uchwałę, taką intencyjną, która ma być jakby dowodem na to, że obydwa samorządy nadal, mimo tego, że ilość łóżek na terenie województwa jest bardzo duża, są zdeterminowane i chcą utworzyć taki oddział paliatywny. Idealnym miejscem jest szpital, który jest powiatowym szpitalem i niewykluczone, że w dosyć krótkim czasie przy udziale NFZ-u i zaangażowaniu finansowym gminy uda się wspólnie utworzyć taki oddział kilkułóżkowy, finansowany być może częściowo z kontraktu i częściowo z pieniędzy gminy.
Mhm. Mówiliśmy o budżecie obywatelskim, to kto zajął pierwsze miejsce, panie prezydencie?
Bardzo w ogóle dziękuję mieszkańcom za to, że chcieli wziąć udział w, no to jest nasza pierwsza edycja budżetu obywatelskiego. Być może w wielu aspektach niedoskonała, ale to wszyscy uczymy się, bo to był nowy temat. I to jest kolejny dowód na to, że ja cały czas proszę i uważam, że samorząd i wybory i demokracja to nie jest tylko jeden dzień, kiedy stawiamy krzyżyki przy konkretnych nazwiskach, ale bierzemy czynny udział w życiu miasta.
Pierwsze miejsce?
Sekundkę. Najpierw powiem, ile osób głosowało. 3000 mieszkańców. I dużo, i mało. Jak na początek myślę, że to jest dobry start. W dużej mierze, bo prawie 2600 mieszkańców głosowało przez internet. Pozostali mieszkańcy brali udział czynnie w radach osiedla, były spotkania, były wystawione urny do głosowania. No i pierwszy projekt, który dostał prawie połowę głosów, bo blisko 1500, to jest budowa ścieżki pieszo-rowerowej między Sławięcicami a Blachownią. No i w związku...
Czyli wcale nie największe osiedla potrafiły się najbardziej zmobilizować.
Tak jest. To jest znak dla wszystkich innych, że warto, że trzeba popróbować, powalczyć o swoje. I ja bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział, Radom Osiedla, pracownikom urzędu, że udało się to przeprowadzić i sprawnie. I mam nadzieję, że w przyszłym roku więcej mieszkańców weźmie udział w głosowaniu tych wszystkich zadań.
Czy można liczyć, że będzie to większa pula pieniędzy? Bo to jednak tak, jak na pierwszy raz to rozumiem, że to był taki jednak pilotażowy program, ale 400 tysięcy to nie jest zawrotna suma jak na pomysły i inwencje mieszkańców.
Nie, oczywiście, że tak. To nie jest zawrotna suma jak na pomysły i rzeczywiste potrzeby, ale to też wynika, tak, to prawda, pierwszy nasz budżet, a po drugie no, to też wynika z możliwości finansowych gminy, bo jednak sporo tych wydatków bieżących zabiera większość budżetu.
Jak i na skalę też budżetu. No ale powiedzmy, że około 20 milionów pan prezydent i radni dzielą na, powiedzmy, inwestycje, więc chyba nie byłoby wielkim problemem, gdyby na przykład 1/10 tej kwoty, 2 miliony na przykład, było na budżet obywatelski.
No, inwestycje, tak. Oczywiście
W końcu mieszkańcy bezpośrednio wtedy wyraziliby swój głos.
ja się zgadzam i do tego będziemy zmierzać, dlatego to jest pierwsza edycja budżetu obywatelskiego i już są pewne propozycje zmian. Jesteśmy po spotkaniu z panem Kamilem Nowakiem, który też przedstawiał swoje propozycje i myślę, że troszeczkę przeformujemy tą całą procedurę i ten budżet, mam nadzieję, że będzie bogatszy, czyli będzie zwiększona kwota, a też będzie jakby szerzej zachęcał mieszkańców do czynnego udziału w głosowaniu. Niektóre gminy wprowadziły takie zasady, że no, nieobecny nie ma racji, czyli ci, którzy nie będą brali czynnego udziału, nawet nie będą mogli składać wniosków. Ale ja myślę sobie, że to naprawdę jest bardzo fajne wydarzenie. 3000 mieszkańców, rewelacja. Myślę, że w przyszłym roku będzie jeszcze lepiej.
Tego też byśmy sobie życzyli. Na pewno będziemy wspierać Urząd Miasta w propagowaniu tego głosowania, tak jak do tej pory, bo rzeczywiście pomysł jest znakomity, ale wspomniał Pan o Kamilu Nowaku, a ja bym nawiązał o sprawie, która dotyczy także pana prezydenta, a więc komiks A to Kozły.
Tak.
W 31 odcinku ujawnił się autor. Teraz już z otwartą przyłbicą będzie, no co tu dużo mówić, krytykować w humorystyczny sposób poczynania władz, zarówno pana prezydenta, jak i jego urzędników, jak też i radnych. Proszę mi powiedzieć, czy pan jest czytelnikiem tego komiksu?
Zdarza mi się czytać i lubię satyrę, bo myślę, że szczęśliwy ten, który potrafi się śmiać z samego siebie, na pewno będzie miał...
To który odcinek jest pana ulubionym? Proszę powiedzieć.
Znaczy, ja nie potrafię powiedzieć, który z kolejności, ale przeczytałem ich kilka i myślę sobie, że dobrze, że w sposób taki na wesoło są komentowane wydarzenia w mieście, aczkolwiek dalej twierdzę i będę to powtarzał, że nawet w satyrze należy zachować pewne granice zdrowego rozsądku i takiej przyzwoitości. W satyrze trzeba pokazywać przywary, trzeba na wesoło wytykać błędy, ale są pewne granice, których nie powinno się przekraczać.
Dobrze. A propos tych granic, to jeszcze wróćmy do tego, z czego słynie w ostatnim czasie nasze miasto, czyli wszelkie możliwe afery. To pana ludzie zaczęli od stosowania narzędzia pod tytułem doniesienie do prokuratury jako narzędzie wywierania wpływu. Dzisiaj pan ma kilka spraw.
Oj, oj, to panie redaktorze dosyć śmiała teza, bo
Samorząd powiatowy, radni z Komitetu Wantuły, którzy byli członkami zarządu powiatu, to pierwsze doniesienie w tej kadencji do prokuratury, jakie politycy złożyli przeciwko politykom, konkretnie przeciwko starości Arturowi Widłokowi. I to byli pana ludzie. To oni zaczęli.
zgadza się, ja też jako prezydent skorzystałem, wypełniłem swój obowiązek. Jeżeli istnieje...
A nie sądzi pan, że za często mamy w ramach tego życia politycznego udział prokuratury czy wszelkich innych organów ścigania?
No mam swoje zdanie na ten temat, ale jako że ostatnio, że tak powiem, to na mnie radni donieśli, no trudno mi się, nie chcę się wypowiadać. Jeżeli istnieje podejrzenie popełnienia przestępstwa, to wszyscy mamy obowiązek wykonać to, co powinniśmy zrobić, czyli powiadomić.
No ale w większości przypadków potem się nie kończy wszczęciem nawet śledztwa, a jeśli nawet śledztwa, to nie kończy się aktem oskarżenia, a tym bardziej wyrokiem sądu.
Oczywiście, ja
Czyli może jednak zbyt pochopnie się sięga po to narzędzie.
pewnie tak, no, ja mogę się odnieść do spraw, które dotyczą mnie. Jeżeli jako prezydent miałem informację, że rzeczywiście istniało podejrzenie popełnienia przestępstwa, to pokazałem, że no, nie chowamy rzeczy pod stół, tylko nie wiem, w przypadku zamiany mieszkań czy innych sytuacjach po prostu trzeba to zrobić i dać odpowiednim instytucjom czy służbom zadziałać i dokonać takiej obiektywnej oceny, czy rzeczywiście czyn, który może się wydawać zakazanym, rzeczywiście takim jest. A od ostatnie doniesienia, no ja mogę się odnieść, nie wiem, do tych niby nacisków, które wywierałem na grupę radnych, no bo taką informację, to znaczy to już się pogubiłem.
No w tej sprawie mamy już 3 doniesienia, tak? Pani dyrektor Koczubik, dyrektor Dysarz i radnych miejskich.
Znaczy pani dyrektor Koczubik, rozumiem, że SMS-owa afera, tak?
Jakby 3 razy afera SMS-owa, czyli to też jakby naciski w sprawie zatrudniania pracowników w MOPS-ie. Potem pani dyrektor Dysarz w zarządzie oświaty, naciski rzekome i w tej chwili radni, którzy twierdzą, 11 radnych, którzy twierdzą, że...
To ja odniosę się do tych dwóch ostatnich.
Czyli mamy już przynajmniej w tej sprawie 3 doniesienia. A to nie są jedyne doniesienia, jakie są, że tak powiem, w obiegu formalnym. Chociaż część już się zakończyła odrzuceniem, tak?
Tak, więc ja odniosę się do tych dwóch ostatnich. No, nie bardzo potrafię sobie, nie bardzo rozumiem sytuację z panią dyrektor Dysarz, bo nigdy nie miała miejsca jakakolwiek presja z mojej strony, bo to nie tak się pracuje z dyrektorami i nie wywierałem żadnych nacisków, żeby kogokolwiek zatrudniała i cieszę się, że odpowiednie służby się tym zajmą. Pani dyrektor na początku w swoich wypowiedziach twierdziła, że ma jakieś twarde dokumenty. Nie wiem, czy to miały być jakieś pisma, czy nagrania. Teraz już wiemy, że no, to nie tak, że nie ma żadnych dokumentów, więc poczekamy na działanie służb. Bardziej smutnym aspektem jest teraz zasady współpracy z panią dyrektor, bo dla mnie jest to objaw braku zaufania, a zaufanie wśród takich dosyć bliskich współpracowników jest bardzo ważnym elementem. Pani dyrektor zarządza bardzo dużą jednostką o budżecie 30 chyba 5% budżetu gminy. To jest ponad 72 miliony złotych. Tam pracuje kilkaset albo nawet ponad 1000 pracowników. I teraz trudno, żeby też nie bazować na zaufaniu.
A pani skarbnik wycofała swoją rezygnację. Co z panią skarbnik?
To ja już odpowiem. Relacje pracodawca-pracownik powinny być wolne od polityki. Tutaj jest szczególna sytuacja, dlatego że obsadzenie funkcji skarbnika miasta wymaga akceptacji Rady Miasta. I tak się stało przy powoływaniu pani Hariasz na stanowisko skarbnika. Jednak nadal uważam, że relacje pracownik-pracodawca powinny być wolne od polityki. I niestety jest tak, że no merytorycznie są pewne problemy z działalnością pani skarbnik i po kilku trudnych rozmowach, kiedy to no niestety merytorycznie pani skarbnik zawiodła, ustaliliśmy, że ona zrezygnuje z funkcji skarbnika i uważam, że to jest taki dobry i bardzo kulturalny i grzeczny sposób Nie motający tych spraw z polityką.
To po co były te wypowiedzi, już jakby nie było w sferze politycznej, na temat pani Hariasz? Dlaczego to się nie odbyło tak spokojnie?
Ale to nie do mnie pytanie. Ja właśnie poszedłem,
No do pana, bo radni twierdzą, że to pan próbował wprowadzić ich w błąd, mówiąc, że są jakieś kwity na panią Hariasz.
ale nie ma mowy o
Sformułowanie, przepraszam, nie padło kwity, tak? To było inaczej sformułowane.
No właśnie, więc, no ale to panie redaktorze, to
Ale radni czują się, że były wywierane na nich naciski.
tak, ja odważyłem się pójść do radnych i poprosić ich mniej więcej o taką ludzką i normalną reakcję, aby uwolnić decyzję pani skarbnik od jakichkolwiek politykowania, bo mimo tego, że popełniała merytoryczne błędy, to nie zasłużyła sobie na takie traktowanie. I poszedłem ich poprosić, żeby nie kazali merytorycznie uzasadniać i pokazywać błędów, bo nie o to chodzi, tylko żeby z szacunkiem zechcieli przyjąć decyzję pani skarbnik. Jeżeli to jest forma nacisku, no to już chyba z nikim i o niczym nie można rozmawiać. Chodzi tylko o to, żeby naprawdę pracowników urzędu uwolnić od polityki. Oni tutaj starają się rzetelnie pracować. No i to nie powinno być przedmiotem sporów, nie powinno być narzędziami do uprawiania jakiejś lokalnej polityki.
Mam niekłamaną nadzieję, że następny wywiad będziemy mogli przeprowadzić, rozmawiając tylko o sprawach miasta, a bez wątków aferalnych czy prokuratorskich. Ale dziękujemy za to spotkanie, panie prezydencie.
Ale to są sprawy miasta nadal. No, one dotyczą miasta, mniej lub bardziej.
Tylko szkoda, że w prokuraturze czy na komendzie policji.
Dobrze, no jeżeli jest taka decyzja części radnych, że w ten sposób mamy rozmawiać, że zapominamy o ludziach, zapominamy o takich normalnych relacjach, no to rozumiem, że taki trend jest teraz rozmowy przez prokuraturę, ale nadal uważam, że trzeba rozmawiać. I przypominam,
To pańscy ludzie, panie prezydencie, zaczęli ten trend.
ale nie, panie redaktorze, ale żeby być jasnym i precyzyjnym, jeżeli istnieje podejrzenie popełnienia przestępstwa, to radny będący, jakby nie mówić, funkcjonariuszem publicznym, ma obowiązek zadać takie pytanie odpowiednim instytucjom.
Przypominam.
I tyle, i tak się stało. I to nie chodzi o to, że teraz my byliśmy pierwsi, my, radni powiatowi, jeżeli mieli jakieś informacje budzące niepokój, i od tego jest prokuratura. A to tak nie do końca jest prawda, bo tak naprawdę to ja pierwszy doniosłem, jak to się tak grzecznie mówi, czyli złożyłem zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa. Dotyczyło to działalności w MOK-u, jeżeli pan redaktor pamięta. Więc trudno...
Wydaje mi się, że radni powiatowi byli szybciej, ale sprawdzimy.
No to sprawdźcie, ale to naprawdę jest tak, że nie powinniśmy rozmawiać przez prokuraturę, chyba rzeczywiście zachodzą przesłanki, żeby podejrzewać przestępstwo,
Tak czy siak. No. Jest szansa, że unikniemy właśnie tych rozmów przez prokuraturę? Tych spraw jest coraz więcej, trudno już za tym nadążyć.
Ale panie rektorze, ja naprawdę nie korzystam z tego narzędzia, jeżeli nie ma rzeczywiście oceny wcześniej prawników, którzy mówią, że tak, rzeczywiście istnieje takie zagrożenie. Ja jako prezydent i my jako urząd nie mamy narzędzi, nawet nie uzurpujemy sobie prawa do oceny, czy tam jest przestępstwo, czy nie. My nie mamy takich narzędzi.
I zdarzyło mi się chyba dwukrotnie złożyć takie zawiadomienie, ale to nie jest w demokratycznym państwie, w samorządnym mieście najlepsza forma rozmowy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.